Dzisiaj moimi gośćmi są profesor doktor habilitowany Grzegorz Przebinda, rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie, doktor Dominik Wróbel, prorektor do spraw studiów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie oraz doktor Krzysztof Frączek, kierownik Zakładu Wychowania Fizycznego Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Krośnie. To są maratończycy, którym także pandemia ograniczyła możliwość startów nie tylko w maratonach, ale półmaratonach i w ogóle w bieganiu. Jak zachowuje się maratończyk i co musi zrobić, aby zachować formę? Profesor Grzegorz Przebinda.
Rektora Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie, bo już tak od pierwszego maja będziemy się nazywać, podkreślamy tym sposobem akademickość naszej szkoły. Dbamy o ducha i o ciało. Przywiązujemy wagę zarówno do tych przedmiotów, kierunków, które kształcą naszego ducha, jak i tych, które kształcą ciało. Ja jestem nieco wzruszony, bo mija dziesięć lat, od kiedy przebiegłem pierwszy maraton w Krakowie. Uzbierało mi się tych maratonów siedemnaście. Muszę powiedzieć, że moja rektorska aktywność wcale tych maratonów nie ograniczyła. Wspomnę jeszcze drugiego prorektora, Zbyszka Barabasza, który także maratony biega, więc jesteśmy pewnie najbardziej w regionie usportowioną uczelnią. No staramy się teraz tej formy nie zagubić, bo z jednej strony nie możemy przepisów nie przestrzegać, ale z drugiej strony maraton, jak to mawiają Rosjanie, nie za garami, czyli nawet jeżeli w jesieni nie będzie startu, to na wiosnę na pewno się gdzieś wybierzemy, może do Barcelony, do Hiszpanii, no i staramy się tutaj już w wewnętrznych warunkach, na siłowniach uczelnianych tę formę szlifować, ale przede wszystkim trzeba twardo wierzyć w to, że te maratony jeszcze nastąpią i trzeba bardzo dobrze się prowadzić, to jest przestrzegać higieny zarówno w jedzeniu, jak i piciu, no i uparcie chodzić na siłownię, bo maraton, o czym tu dobrze wie doktor Frączek, to nie jest tylko ćwiczenie nóg, ale trzeba też inne części ciała ćwiczyć, żeby go dobrze przebiec.
Doktor Dominik Wróbel, prorektor do spraw studiów, zdalne nauczanie każdego przedmiotu, a my tutaj będziemy musieli się zastanowić, jak wykonać tę pracę, żeby uczestniczyć w kolejnych maratonach bez laptopa.
Laptop na pewno maratonu za nas nie przebiegnie i pewnych rzeczy się za pośrednictwem komputera nie da zrobić, ale z całą pewnością możemy starać się dokonać pewnego zastąpienia. Pewne rzeczy da się przesunąć w czasie, pewne rzeczy możemy również dzięki nauczaniu online, dzięki wykorzystaniu technologii zdalnych zastąpić, udoskonalić nawet. Powiem nieskromnie, że należymy do uczelni, które znajdują się w czołówce na pewno krajowej w realizacji tych zadań, które teraz nagle w związku z pandemią się pojawiły. Utrudniła nam również realizacja naszego kalendarza, bo byliśmy już przygotowani do wyjazdu do Batumi, gdzie chcieliśmy wziąć udział w rozgrywanym tam półmaratonie w pięknym otoczeniu bulwarami turystycznej części miasta wzdłuż wybrzeża Morza Czarnego i bardzo, bardzo liczyliśmy na to, że uda nam się jednak tam pojechać, a te plany trzeba odłożyć. Powiedziałbym, że y, zaczynamy oczywiście od przygotowania wytrzymałościowego. Dużo się teraz mówi na ten temat, czy wolno biegać, czy nie wolno biegać. Myślę, że bieganie jest elementem zachowania higieny umysłowej, nie tylko fizycznej i w związku z tym nie wyobrażam sobie, żeby można było komuś tego wyjścia czy biegania zabronić. Korzystamy z siłowni z zachowaniem wszelkich możliwych restrykcji, zasad bezpieczeństwa. Utrzymujemy odległość, ograniczamy liczbę korzystających osób. Kiedy korzystamy z urządzeń, to używamy do dezynfekcji dłoni wszelkich uchwytów, narzędzi, także mikstury sporządzonej na uczelni, opracowanej według receptury naszego guru zielarstwa, doktora Henryka Różańskiego. Nawet dodatkowo jeszcze bardzo ładnie nam się nasze bieganie maratonów komponuje z tworzeniem nowych procedur, do których jesteśmy w tej chwili zobowiązani, bo w związku właśnie z naszymi wyjazdami i kontaktami zagranicznymi przebiegliśmy, zresztą myślę, że to jest bardzo takie epokowe, bo w historii kosmosu to się chyba niezbyt często zdarza, że całe kolegium rektorskie pobiegło w maratonie, a taka historia wydarzyła się w Kijowie, gdzie wszyscy w tym maratonie i nie tylko rektorzy uczestniczyliśmy.
Osiągnęliśmy to, z czego teraz korzystamy, możliwość zdalnego nauczania dzięki także maratonowi w Kijowie, wspomnianemu w październiku dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie trójka rektorów ten maraton w bardzo przyzwoitych czasach przebiegła. Dodałbym do tego jeszcze na koniec, że powiedział prorektor Dominik Wróbel, że mamy bardzo bogatą współpracę zagraniczną i rozesłałem niedawno list do rektorów tych uczelni, abyśmy się wspierali solidarnie w czasach pandemii. Liczę na to, że te nasze maratony przebiegniemy.
Dodałbym jeszcze jeden bardzo ważny element, który się bezpośrednio wiąże z Krosnem, bo mieliśmy tutaj przecież takie wydarzenie, które jest wydarzeniem cyklicznym, a mianowicie nasz bieg Sokoła. Dużą tkliwością pielęgnujemy, że w biegu offroadowym na długości pięciu, na dystansie pięciu kilometrów brało udział nie tylko trzech rektorów z Krosna, ale jeszcze nasz przyjaciel Arturo, rektor Uniwersytetu Villarrealu, który w Portugalii, który jest naszym wypróbowanym przyjacielem i godnie w tym biegu uczestniczył.
Doktor Krzysztof Rączek, kierownik Zakładu Wychowania Fizycznego.
Ktoś zapyta, jak kształcić na wychowaniu fizycznym zdalnie. No na pewno z racji specyfiki kierunku jest to nieco utrudnione. O ile prowadzenie wykładów czy tych zajęć teoretycznych nie stwarza jakichś większych problemów, o tyle na pewno większe problemy są z realizacją tych efektów nauczania dotyczących stricte takich praktycznych przedmiotów, na przykład, nie wiem, gimnastyka czy lekkoatletyka. Tutaj jeszcze wracając do moich przedmówców, Słusznie pan rektor zaznaczył, że przygotowanie do maratonu to nie tylko doskonalenie wytrzymałości tlenowej, ale również ten trening ogólnorozwojowy, przygotowanie w zakresie innych zdolności motorycznych, przede wszystkim siłowe i tu koniecznie trzeba korzystać ze siłowni. Wiele ćwiczeń można wykonywać w domu, mogą to być ćwiczenia stabilizacyjne, ćwiczenia z wykorzystaniem ciężaru własnego ciała, cały zestaw ćwiczeń z wykorzystaniem gum czy piłek rehabilitacyjnych. Mnóstwo takich ćwiczeń można znaleźć w sieci, w internecie. My też staramy się właśnie takie ćwiczenia studentom udostępniać.
Będąc profesorem wywodzącym się z Uniwersytetu Jagiellońskiego, no przychodziłem tu, powiedzmy, nie byłem już taki niewykształcony. Byłem już, trzeba to powiedzieć, wykształcony. No ale te ostrogi sportowe to tutaj zdobywałem i te wszystkie maratony, jakie przebiegłem, to y, będąc już pracownikiem, profesorem, a potem rektorem naszej uczelni. Więc jak młody człowiek, y, jakbym ja był takim, to bym wybrał, bo wiedziałbym, że po pierwsze wyjdę stąd mądry, po drugie wysportowany, być może przebiegnę jakiś półmaraton w ramach Erasmusa, bo mamy bardzo dużo umów międzynarodowych. No i jak to się mówi, last but not least, przekonałbym się, że komputer może służyć nie tylko do marnowania czasu na Facebooku, tylko może też służyć do bardzo pożytecznych rzeczy, czyli do kształcenia na odległość, w której jesteśmy tu na Podkarpaciu pionierami.
Karpacka Państwowa Uczelnia w Krośnie, bo takiej nazwy już będziemy używać od pierwszego maja, od praktycznie początku swojego istnienia mocno związana jest ze sportem, czy inaczej sport mocno związany jest z naszą uczelnią. Naszą taką wizytówką są drużyny siatkówki, zarówno męskiej, która występuje w drugiej lidze, i drużyna żeńska, która rywalizuje na pierwszoligowym poziomie. Mamy się czym chwalić, trzykrotne mistrzynie Polski, wielokrotne medalistki. Chyba nie ma drugiej uczelni w Polsce z takimi osiągnięciami, jeżeli chodzi o siatkówkę, bo no przypomnę, choćby w zeszłym roku, czyli wśród wszystkich uczelni w Polsce, męska drużyna siatkówki zajęła piąte miejsce, a zespół żeński był chyba na miejscu trzecim w klasyfikacji generalnej.
Uczelnia mądra, wykładają profesorowie z Uniwersytetu Jagiellońskiego, z Uniwersytetu Rzeszowskiego, rektorzy biegają maratony, doktorzy, kierownicy zakładów kultury fizycznej, wychowania fizycznego są trenerami, odnoszą sukcesy. No i jesteśmy bardzo dobrze też elektronicznie rozwinięci. Może też będzie tak, że na przyszłość przygotujemy ten program, jak trenować, uczyć się treningów, przygotowania do maratonu zdalnie, online, przez komputer.